Dzień dobry, zapraszam Was na kolejny odcinek kronik filmowych z okresu II wojny światowej. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać drugą kronikę filmową, którą skopiowałem. Będzie dużo okrętów podwodnych, okrętów wojennych, oczywiście niemieckich, działania wojenne oraz ćwiczenia i nie tylko. To jest jedyny film, który na razie po skopiowaniu miał taką wkładkę, która myślę, że przetłumaczę i będziecie mogli zobaczyć opis na dole pod filmem. Wkładka ta jest w formie pocztówki. Z jednej strony jest tu obrazek, z drugiej strony opis plus miejsce na znaczek i adresata. Całość to właśnie mieściła się w takim pudełku z taką taśmą filmową. Niestety początek tej taśmy filmowej jest zniszczony, to znaczy dokładnie perforacja jest zniszczona i nie jestem w stanie jak na razie odtworzyć samego początku filmu. Dlatego zacznie się on mniej więcej od 40-50 sekundy. Ale na szczęście do końca jakość tego techniczna filmu jest taka, że mogę go odtworzyć bez problemu. Właśnie może jeszcze dwa słowa o jakości technicznej tych filmów. Jest to niesamowite, że po tych kilkudziesięciu latach te filmy są w tak dobrym stanie. Nie łamią się, są po prostu gotowe do odtworzenia. Ja je oczywiście lekko przygotowałem do tego, żeby nie doszło do zniszczenia przy projektorze, który mam. Dlatego odtwarzam tylko i wyłącznie raz te filmy, żeby ich po prostu nie zniszczyć. Ale no, muszę przyznać, że jestem zaskoczony tym, że te filmy są w takim stanie, przechowywane przecież na pewno kiedyś nie w warunkach specjalnych, tylko tak jak wspomniałem w pierwszym odcinku, leżały one gdzieś tam w jakimś pawlaczu, na jakimś strychu. To stare akwowskie materiały, które wygląda na to, że są niezniszczalne. Zapraszam Was na kolejną kronikę.